Jakie odczucia po tym meczu? Bo kibice mówili, wychodząc ze stadionu, że jesteśmy dumni z reprezentacji Polski. Jakie są odczucia wasze z boiska?
No to cieszymy się na pewno, że daliśmy przez moment dużo radości. Szkoda, że do końca tego nie dowieźliśmy pozytywnego wyniku i nic, no na pewno kibicom należy podziękować, bo było ich dużo, słyszeliśmy ich, wspierali nas i postaramy się zdobyć 3 punkty w kolejnym meczu.
Holendrzy powiedzieli, że to był niezwykle ciężki mecz i widać po nich było, że no, cieszą się niezmiernie z tego zwycięstwa, bo widać było, że drżeli tak naprawdę o to zwycięstwo do końca. Jak to z twojej perspektywy?
No na pewno dobry to był mecz w naszym wykonaniu. Postawiliśmy wysoką poprzeczkę Holendrom. Nie wiem, czy spodziewali się, czy nie, ale
Chyba nie.
może tak, może nie. No, widzieli nasze ostatnie spotkania, gdzieś tam na pewno byli przygotowani na to, że tak łatwo aż nie będzie. I ten mecz to pokazał. Świetna to jest reprezentacja, ale na pewno dużo krwi musieli zostawić, żeby wywieźć te 3 punkty. No niestety na ich korzyść, ale jest dużo pozytywów i są jeszcze 2 mecze i tutaj jedna wygrana może też dać ci przepustkę do dalszej gry.
Macie w sobie taką teraz sportową złość, bo było naprawdę blisko, żeby ten remis uzyskać i żeby wygrać z Austrią, bo naprawdę na to nas stać. I to zwycięstwo z Austrią może nam dać awans z grupy.
Stać nas zdecydowanie na to i zrobimy wszystko, żeby tak było, bo fajnie funkcjonujemy teraz jako drużyna i uważam, że mamy na tyle umiejętności, żeby sobie poradzić z Austriakami, czy też z każdą inną reprezentacją. Były dzisiaj w tym meczu też momenty, gdzie to my prowadziliśmy grę, gdzie Holendrów zepchnęliśmy do defensywy. Wiadomo, oni mieli więcej tych momentów, gdzie troszkę nas zepchnęli, ale to też jest ich klasa. No wiemy, jakim są zespołem, ale my tak samo mamy bardzo silną reprezentację. W dodatku wierzymy, że wróci do nas Robert do pełni dyspozycji. No i wygramy ten mecz.
Jakie uczucia panu towarzyszyły, kiedy wyprowadzał pan reprezentację Polski jako kapitan na wielkim turnieju?
A Piotrek, a co powiesz?
No duma, no, wielki zaszczyt. Tak już niejednokrotnie podkreślałem, no to jest coś wspaniałego. No, na tak wielkiej imprezie. Na Euro w Niemczech, gdzie to wszystko jest dobrze zorganizowane, gdzie jest wielu naszych rodaków, którzy nas wspierają, no to coś pięknego. No. Dla mnie spełnienie marzeń, cieszę się z tego i fajnie, że to się stało, wiadomo, no kosztem niestety absencji naszego najlepszego zawodnika, kapitana, który na pewno pomógłby nam też w tym spotkaniu, ale był to dla mnie naprawdę magiczny moment. Też była moja rodzina, prawie cała, bo żony nie było z dzieckiem, ale myślę, że oni też byli na pewno dumni z tego.
A czym była podyktowana pana zmiana? To były jakieś problemy zdrowotne czy decyzja selekcjonera?
Już Troszkę mięśniowe problemy z tyłu, ale żadnych problemów nie mam, no po prostu już czułem duże zmęczenie w tylnej części, no z tyłu, nie, dwójki. No i gdzieś tam wcześniej pokazałem, że 5 minut jeszcze, ale następna akcja, już chciałem przyspieszyć i poczułem coś, no to już powiedziałem, że trzeba zejść, żeby nic się nie stało i no i zszedłem.
Piotrze, co się zmieniło tak w perspektywie roku w reprezentacji?
Tu? Że co? No a graliśmy z Holandią, no wiemy <laughs> jaką siłę mają ofensywną i zresztą w każdym meczu trzeba w defensywie pracować, bo jeżeli tego nie robisz, no to przegrywasz mecze i dzisiaj byliśmy na to przygotowani, dobrze sobie z tym radziliśmy do pewnego momentu, ale niestety wynik końcowy jest taki, że przegraliśmy.
A co powiedzieliście sobie w szatni po tym meczu? Na koniec?
No, że mamy jeszcze dwa kolejne spotkania i na pewno trener był dumny z charakteru, jaki pokazaliśmy, z meczu, jaki zagraliśmy i żebyśmy nie spuszczali głów i teraz najważniejsze jutro odpocząć i dalej do roboty iść, bo no mamy Austriaków przed sobą. Przy tym jak wygramy to spotkanie, to wszystko znowu będzie otwarte.
Piotrze,
Dzięki. No dawaj, bo ty już czekasz tam.
ostatni, no właśnie. Co się musiało zmienić tak w perspektywie roku wewnątrz reprezentacji, że ona się zmieniła też tak na boisku? Co?
No trener się zmienił i dużo rzeczy się zmieniło, tak, no bardziej do nas dociera i <laughs> też dużo z nami rozmawia, wspiera nas, pompuje nas i na pewno my stoimy za nim, jesteśmy z nim i tutaj widzę, stworzył fantastyczną grupę, która się dobrze rozumie ze sobą i wierzę, że będzie to szło w dobrym kierunku i coś fajnego ugramy.
Panie Piotrze, a proszę powiedzieć, była okazja do obejrzenia innych spotkań, te pierwsze takie spostrzeżenia, ocena tego, co się dzieje w innych grupach.
No, miałem okazję oglądać mecz otwarcia, no to Niemcy tam zmiażdżyli Szkotów, zagrali świetny mecz. A czy jeszcze jakiś inny oglądałem?
Włosi wczoraj?
O, Włochów oglądałem, tak, brawo. No to też Włosi no, pod kontrolą wszystko mieli, ale na koniec też troszkę niepokoju się wkradło i mogli zremisować to spotkanie, ale na pewno podobała mi się ich gra. Dobrze wymieniali między sobą podania, pokazywali się, także no Włosi fajnie, dobre wrażenie na mnie zrobili i uważam, że też mogą fajny turniej zagrać.